Odkryj, kim byłeś i po co tu jesteś. Medytacja prowadzona do poprzednich wcieleń. Usiądź lub połóż się wygodnie. Za chwilę wyruszysz w podróż, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie. Zamknij oczy. Weź spokojny wdech i powolny wydech. Niech każdy kolejny oddech zabiera cię głębiej. Głębiej w przestrzeń, w której czas zwalnia, a świadomość zaczyna mówić swoim własnym, głębokim językiem. To miejsce, gdzie będziemy, nie będzie snem, choć może przypominać marzenie. Nie będzie też rzeczywistością, jaką znasz, a jednak wszystko, co się zaraz wydarzy, będzie prawdziwe. Jesteś gotowy, by spotkać część siebie, o której zapomniałeś, albo której jeszcze nigdy nie poznałeś? Jeśli tak, to zaczynamy. Poczuj swój oddech, pulsujący powoli brzuch. Wdech i wydech, wdech i wydech.
Z każdym wdechem poczuj, jak wypełnia cię spokojna, kojąca, złocista energia, a z każdym wydechem twoje ciało opuszcza drżące napięcie. Rozluźniają się twoje stopy, łydki, kolana, uda. Energia płynie wyżej. Rozluźnia miednicę, pośladki, brzuch, mięśnie pleców miękną, a klatka piersiowa się otwiera. Bierzesz głęboki oddech i wydech. Rozluźniają się barki, szyja, dłonie, ramiona. Teraz energia dociera do twojej głowy. Rozluźnia mięśnie twarzy, skórę na czole, a nawet skórę głowy. Wyobraź sobie, że stoisz na szerokiej, otwartej polanie. Nie ma tu drzew ani budynków, tylko bezkresna łąka i słońce nisko nad horyzontem. Przed tobą biegnie ścieżka. Zacznij nią podążać. Poczuj, jak z każdym krokiem czujesz się coraz lżejszy. Ziemia pod stopami staje się odległa. Z każdym krokiem unosisz się, jakbyś był ptakiem. Czujesz wolność, przestrzeń, lekkość.
Aż na horyzoncie pojawia się góra, na jej szczycie zamek. Zbliżasz się do niego. Pod tobą las, drzewa, krajobrazy, ale ty widzisz tylko zamek. Jesteś coraz bliżej. Lądujesz miękko, twoje stopy dotykają ziemi przed wielką bramą. Drzwi są zamknięte, ale przed nimi stoi postać. Starszy człowiek z długimi, białymi włosami spogląda na ciebie z ciepłem. Widzisz jego niebieskie oczy. Wyciąga do ciebie rękę. Czekał na ciebie. Wiedział, że przyjdziesz. Możesz mu zaufać. Wchodzicie razem do środka. Zamek jest cichy, ale nie pusty. Jest w nim obecność. Przewodnik prowadzi cię korytarzami, labiryntem. Słychać kroki, które dźwięczą w przestrzeniach. Pojawiają się drzwi, a na nich twoje imię. Widzisz, potrafisz je odczytać. Jak jest napisane twoje imię? To właśnie twoje imię, twoje duchowe imię unikalne, należące tylko do ciebie, niosące prawdę o twojej duszy.
Przewodnik uchyla drzwi, ale zostaje na zewnątrz, bo tylko ty możesz wejść do środka. Gdy otwierasz drzwi, widzisz schody w dół. Aby poznać swoje poprzednie wcielenie, musisz tam zejść. Jest dziewięć schodów i każdy krok powoduje, że schodzisz coraz głębiej. Jeden, dwa, trzy. Jesteś coraz niżej. Schody skręcają na półpiętrze. Cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz, jeszcze jedno półpiętro. I schodzisz jeszcze niżej. Siedem, osiem, dziewięć. Znajdujesz się w karmicznej bibliotece. To twoje miejsce. To w szeregach ksiąg leżących na półkach zapisane są wszystkie twoje wcielenia, i ziemskie, i pozaświatowe. Setki półek wypełnione księgami, każda wygląda podobnie, ale każda zawiera inną historię. Podchodzisz przypadkiem do jednego z rzędów. Zupełnie nieoczekiwanie twoja ręka podnosi się i wyciąga książkę. Może to nazwa planety? Ta księga cię ciąga. Czujesz jej ciężar, masz ją w dłoniach. Jaki ma tytuł?
Jest tam napisane imię, data, wiek. Czy jest tylko symbol? To nie ma znaczenia. Otwórz ją i przenieś się do tamtego życia. Co widzisz? Jesteś kobietą? Mężczyzną? A może dzieckiem? Co to za planeta? Co się wokół dzieje? Nagle przychodzą do ciebie zupełnie nieoczekiwanie emocje. Coś cię porusza? Kto wyłania się z cienia? Czy masz do podjęcia jakąś decyzję? Nie oceniaj. Obserwuj. To tylko opowieść twojej duszy, która chce być teraz wysłuchana. Być może nie wszystko, co teraz widzisz, jest wyraźne, ale na pewno zobaczysz to, co najważniejsze. Kiedy to poczujesz, możesz zamknąć księgę. Odłóż ją z czułością na półkę. To miejsce zawsze będzie na ciebie czekać.
Teraz, kiedy rozumiesz i wiesz, rozpoczniemy powrót. Musimy przejść przez dziesięć schodów i pół piętra. Dziewięć, osiem, siedem, pół piętro. Czujesz wypełnioną głowę rozumieniem i wiedzą. Sześć, pięć, cztery. Kolejne pół piętro, a ty czujesz się lekko i spokojnie, ponieważ teraz już wiesz. Trzy, dwa, jeden. Jesteś. Biblioteka i cała wiedza o tobie została tam gdzieś. Ty zabrałeś rozumienie. To był bardzo ważny krok w twoim rozwoju i rozumieniu siebie i swojego miejsca na świecie. I równocześnie wiesz, że kiedy pojawią się pytania, zawsze możesz tu wrócić. Przewodnik czekał na ciebie. Patrzy na ciebie z uśmiechem. On wie, że już wiesz. Powoli odprowadza cię przez labirynt korytarzy na zewnątrz zamku.
Wychodzisz. Lekko podskakujesz i unosisz się z powrotem w przestrzeń. Czujesz teraz połączenie i z wszechświatem, i z ziemią. Rozumiesz i wiesz. Wracasz do swojego domu. Spotykasz się ze swoim ciałem. Czujesz stopy, łydki, nogi. Czujesz swoje bijące serce i oddech, który porusza twoim brzuchem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pamiętaj, że zawsze możesz zwrócić się do swojego przewodnika. Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tej biblioteki. Zawsze, kiedy pojawią się pytania. Pamiętaj, to wszystko, co dziś zobaczyłeś, nie było przypadkiem. To było spotkanie z twoją duszą. Ona mówi, a ty nauczyłeś się jej słuchać. Wracaj do tej podróży, kiedy tylko poczujesz, że potrzebujesz znaleźć odpowiedź na kolejne pytania.
Jeśli ta medytacja poruszyła coś w tobie, podziel się z nią z kimś, komu też może pomóc. Świat potrzebuje ludzi, którzy znają swoje światło. Ty właśnie zapaliłeś jedno z nich. Do usłyszenia z miłością, Aleksander.